Cześć, nazywam się Karolina, jestem instruktorką wspinaczki. Wspinam się od 15 lat, a jedną z takich sytuacji o mało co miałam tutaj na tej ściance 8 lat temu. Sytuacja wyglądała tak, że wspinałam się, prowadziłam trudną dla mnie drogę, w której kruks, czyli to najtrudniejsze miejsce, było w okolicy szóstej wpinki. Asekurował mnie na kubku zaufany, czujny człowiek. No i w momencie, kiedy już miałam robić ten trudny ruch za tą piątą wpinką, zerknęłam jeszcze na niego kontrolnie, czy na mnie patrzy, czy jest czujny, czy mogę robić ruch, bo wiedziałam, że albo mi się ten ruch uda zrobić i się wepnę do ekspresa, albo mi się nie uda i polecę. Dosłownie, myślę, 3 sekundy przed tym, jak chciałam podjąć już próbę, żeby robić ten ruch, ludzie, którzy stali obok na dole, nie znali mojego imienia, jakimś cudem wywołali mnie z góry i powiedzieli mi, że mój asekurujący leży na ziemi, nie trzyma liny. Okazało się, że zemdlał. Ja w tym czasie na szczęście zdążyłam się wycofać z tego ruchu, wpięłam się w najbliższy ekspres. I na tym ta historia się skończyła. Skończyła się szczęśliwie. Oni mnie potem powoli opuścili. Finalnie ani mi się nic nie stało poważnego, ani asekurującemu. Z tej sytuacji mam dużo przemyśleń i wniosków. Dla mnie taki podstawowy, chyba najważniejszy jest taki, że kiedy mam możliwość wyboru przyrządu, na jakim jestem asekurowana i asekuruję, to zazwyczaj wybieram przyrządy ze wspomaganiem hamowania. To są moje ulubione. Na tym najchętniej asekuruję, czuję się najpewniej. Myślę, że gdyby w tamtej sytuacji, gdybym poleciała i była asekurowana na przyrządzie ze wspomaganiem hamowania, to konsekwencje wypadku byłyby mniej poważne.